Siemaneczko, z tej strony MNIETEK moje games. Dzisiaj pokażę wam taką malutką ciekawostkę. Otóż y, z tym numerem. Eee, <laughs> jest on straszny. W ogóle pokażę wam, gdzie jestem. Jestem tu. Eee, no i tak. Ja sobie wpiszę ten numer oczywiście. Jest to tak, następująco. pięć, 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 zero, jeden, trzy, dziewięć. Jest on straszny numer. Jest on creepy. Tylko jednym słowem mówiąc. Eee, I dzwonię. Nie wiem, czy słyszycie, ale jest to straszna muzyka jak dla mnie. Jak pierwszy raz ją słuchałem, to się przestraszyłem. Jest to ten numer. Eee, jest, <laughs> jest on straszny. Ale teraz zobaczę, co się stanie, kiedy dopiszę trzy dwa trzy. Chyba nic. Tak mi się wydaje, że nic. Okej. trzy, dwa, trzy, pięć, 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 zero, jeden, trzy, dziewięć. Dobra, więc e, mam to. I dzwonię. Chyba też nic się nie wydarzy chyba. Tak mi się wydaje. Albo będzie muzyczka znowu. Tak jak myślałem. E, jest muzyczka. E, no i tyle. Możecie sobie zobaczyć sami. Ja nagrywam na... Ja gram sobie na PlayStation trzy Super Slim, więc wiecie. Nie wiem, jak to z innymi konsolami. Jeśli wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę. Kom- e, napiszcie, czy odcinek się wam spodobał, czy chcecie więcej. No i dajcie suba. Pa, pa.